Witam Was bardzo serdecznie. Dziś jesteśmy Margonem. Wita się z Wami TheOkeanos. Oto miałem taki pomysł, żeby zająć może, żeby ten, Boże, jak to się nazywa? Przepraszam, zapomniałem. Taką przygodę z Margonem. Czyli, że będę po prostu chodził, expił i tak dalej. Ja chcę się tepnąć. Później do mnie może dołączy Kikud, pierwszy, którego już pewnie znacie. Czyli ktoś oglądał wcześniejszy filmik. Bardzo Was bym chciał przeprosić za to, że nie było filmiku przez około tydzień. No po prostu byłem strasznie chory i nie mogłem. Przepraszam Was za to. <clears throat> Jeszcze raz, jeszcze jestem chory. Będę próbował nie kaszleć na filmie. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Idziemy na miśki. Po ekspimy, może level uda nam się wrzucić. No, wątpię, że level 3M tak szybko nie jest na miś. Ale mniejsza. Może nam się uda. Ja odcinki te z przygody nie będę robił tak jak niektórzy po 2 godziny, co za nudzi. Wolę robić takie po 9-10 minut, żeby po prostu nie zanudziło was to. Będę po prostu robił tak maksymalnie 10 minut. O, patrzcie, jak fajne miśki są. O, muszę zmienić. No, to są lepiej ustawione. Okej, możemy. O, zapomniałem się pochwalić. Patrzcie, co kupiłem za jedyne 400k. Wiem. No, taką rzecz. Dobra. Walimy następny. Zobaczcie, że nie będę mało mówił. No, chyba że nie będę się odzywał, zaraz muzykę puszczę w tle. No, chyba tak zrobię. Dobra. Jak będę chciał coś powiedzieć, to po prostu powiem. No to puszczę muzykę. Albo nie. Nie. Wolę do was mówić. Pochodzimy. Zaraz dojdzie Kikud. Oj Boże. <clears throat> Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach, jak tam wam mija rok szkolny. Bo u mnie to jest masakra. Już mam codziennie, prawie codziennie. Mam 3 dni w tygodniu od 8 do 14. A 2 dni w tygodniu mam, w jednym dniu mam od 8 aż do 16. Paranoję. I codziennie mam prawie kartkówki.
No widzicie, Pigus już napisał, widzicie to. Tak. Co ja mogę napisać? Tak, krem, hoj. Nie. Dobra. No to jest wszystko oczyszczone, idziemy dalej. Będzie jako mój pierwszy part, ale trudno, mówi się trudno. Czemu to? Dobra. Spróbuję dobić do 30-40%. Tak myślicie? Jeżeli mi się uda zrobić 45%, łapka w górę. I subskrypcję, jeżeli mnie jeszcze nie oglądałeś. Dobra? O, staram się. Mamy jeszcze powiedzmy 5 minut za to, żebym zdobył 20%. 25 dokładnie mówiąc. 45. Uwaga. Oto uwaga. No czemu to uwaga? Nie wiem, naprawdę. <clears throat> Oj Boże, nie dam rady. Dobra, dajcie mi fory 35%, bo to i tak jest dużo, jak na takim level. Jeszcze muszę tam iść. Nie ma szans, już to będzie pewnie zajęte, zgaduję. Do tego nie ma szans. No widzicie, już się dobiło. Co jest z tym spoko? Nie czaję. Dobra, idziemy tu. Już nie wiem, czemu tędy poszło, no ale mniejsza. Oj, mówiłem, wyczyszczone i to niemożliwe, że na dół 35%. No, 35%. To jest jeszcze 4 minuty. Tak, 4, 3,5. Nie, wątpię. Przepraszam was ludzie za taki gówniany odcinek, że tak powiem.
Może opek jest? Ciekawe, czy jest. No, wiedziałem. Wiesz, ostatnio on mnie naprowadził na opka. Oj. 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 Oj, oj, oj. 101. Strażnik robi. Dupa. Hihi. Ogarnij się, kikuwie. Nie pierdolę. Dobra. Tak jak widzicie, taki krótki odcinek. Niestety nie udało mi się nic zrobić w tym odcinku, oprócz nabić, powiedzmy, nie pamiętam, powiedzmy z 10%. Będą mi się takie rzeczy. Przecież jeszcze chwilę pogramy, to jeszcze mam czas. No wiem się. No nie, nie ma szans. Co? Ciężko. Tam się jeszcze nie zrespiły, coś wątpię. Dobra. Gdybyście chcieli jakieś inne tematy, czy inną przygodę, piszcie w komentarzach naprawdę. To motywuje nie tylko do pracy, ale wiem, co po prostu kręcić, bo przez te 2 tydzień myślałem, o czym wam tu nakręcić. I przeczytajcie, przygoda z Margonem, no czemu nie? Bo przygoda to nie powinna być ekspieniem, moim zdaniem. Powinno się coś dziać, czyli chodzimy wszędzie, znajdujemy różne rzeczy. Dobra, to było na tyle. Do zobaczenia i cześć!